Te bolidy, tak jak w życiu, są bardzo szybkie.
23 sekundy.
Oczywiście kocham bardziej rajdy, bo jestem z tą dyscypliną związany od wielu, wielu lat, ale patrząc na zgromadzone tutaj w dniu dzisiejszym w Kielcach bolidy F1 i te relatywnie najnowsze i te starsze z lat 80., 90., nie ukrywam, że serce bije mi coraz szybciej i ta domieszka benzyny we krwi buzuje coraz mocniej.
Świetnie! Oj. Do tablicy, do naszych koleżanek różowe włosy to ich charakterystyczny znak. Pierwsze okrążenie. Czwarte okrążenie. 3, 4, jeszcze.